Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w miejscu bardzo wyjątkowym. Ten ciemny tunel, który widzicie teraz za mną, to jest schron kolejowy, a w sumie bunkier kolejowy z okresu drugiej wojny światowej. Więcej historii oczywiście przedstawię na odcinku, także cóż, zaczynamy! No tak jak mówiłem, wchodzimy właśnie do y, tunelu. Uwaga na miejsca ciemne i zalane wodą. Hmm. Czyli może być dość ciekawie. Ten tunel też możecie znaleźć pod ciekawą nazwą, a mianowicie Kwatera Dowodzenia, bo tutaj miała być odgrywana bardzo ważna rola tego obiektu. Macie nawet napisaną historię Kwatera Dowodzenia Południe. Obecnie znajduje się tutaj muzeum, ale jest dostępne turystycznie. Stara koja, jakieś słupy. Powiem Wam tak, sam schron ma około czterystu metrów długości, a ja już tutaj wyczaiłem jakąś odnogę i właśnie sobie w nią mam zamiar wejść. Nie byłbym sobą, gdybym nie wlazł w takie coś. Zobaczcie na te potężne, zbrojone drzwi. Genialna zasuwa. Wow. <laughs> Patrzcie to, co się tutaj dzieje. Strój przeciwchemiczny. Bardzo fajnie rozwieszony. A tam, jak widzicie, w dali są kolejne przejścia między częściami tego schronu. Będziemy się starali tam przemieszczać. Jak widzicie, tam część jest troszeczkę zalana. Jednym i bardzo ważnym faktem historycznym jest to, że z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku odbyło się tutaj spotkanie Adolfa Hitlera i Benito Mussoliniego. Naczelne dowództwo wojsk hitlerowskich Wehrmachtu postanowiło wybrać to miejsce na lokalizację właśnie tego obiektu. tysiąc dziewięćset czterdziesty rok, właśnie wtedy zaczęto budować ten przeogromny bunkier kolejowy. Możecie się zastanawiać, kto go budował. Na pewno znacie organizację budowlaną Todta. To właśnie oni tutaj ulokowali ten obiekt.
Dla zamaskowania właściwego przeznaczenia tego obiektu został on wpisany w księgach budowlanych jako budowa zakładów chemicznych dla berlińskiej firmy Askania Werke. A tak naprawdę sami widzicie, czym się stało. Tutaj jeszcze są ułożone podkłady kolejowe i chyba to jest, słuchajcie, oryginalne drewno. Przynajmniej czuć bardzo yy, od tego olej. I zobaczcie, to faktycznie są oryginalne.
Sądzę, że tak. I one tutaj są po prostu składowane jako eksponat taki.
Aha.
Można by rzec, że muzealny.
Ale bardzo fajnie czuć ten olej, nie?
Ale zajeżdża olejem bardzo.
Zapach jest fajny. A tutaj możecie zobaczyć, są same szyny kolejowe. Podczas zaciekłych walk doszło do przesunięcia linii frontu. Co za tym szło? Cztery miesiące funkcjonował tutaj w tym schronie radziecki szpital polowy, który wykorzystywał nie tylko ten schron, ale też pozostałe budynki poniemieckiej infrastruktury. Tutaj mamy jakieś zejście. Zaraz zobaczymy, co to jest, przyjrzyjmy się. No tam znajduje się drabinka pod wodą i jest zejście chyba do kolejnego poziomu tego bunkra. Ale zobaczcie na to. Jak w idealny sposób były prowadzone tutaj przewody wmurowane w ścianę i one sobie szły takim właśnie korytkiem przez cały ten bunkier. A to jest, było wpuszczone, słuchajcie, tam pod kratownicą jest kolejny tunel techniczny. Czyli pewnie tam to zejście z tą drabinką zalaną to jest zejście do jakichś pomieszczeń technicznych. No ale tam już niestety się nie dostaniemy. No i mamy kolejne zejście do kolejnych części schronu. Jest mocno podmokłe.
No tam jeszcze jest jakiś jeden, jedna część, ale słuchajcie, tutaj znajduje się woda, także no niestety, ale nie przejdę. Tam jest numer pięćdziesiąt sześć, czyli nie wiem, czy to nie jest czasem...
Tu jest pięćdziesiąt pięć.
Czyli to są numery grodzi. Tutaj też niestety, słuchajcie, nie przejdziemy tą grodzią, ale zobaczcie sobie na wodę. Ma taki charakterystyczny nalot. Nie wiem, z czego on się mógł tutaj wziąć, ale wygląda creepy. Dobra, idziemy do kolejnych grodzi. Plac budowy tego obiektu był bardzo silnie strzeżony przez wojsko. Mogły wchodzić tutaj tylko upoważnione osoby niemieckiego pochodzenia. I co ważne, sam obiekt i przyległe do niego budynki zostały skończone w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, a dokładnie latem tego roku. Właśnie doszliśmy do samego końca schronu kolejowego. W tym miejscu, gdzie stoję, znajdują się jeszcze ślady po torowisku i miejscach mocowania podkładów kolejowych. Natomiast za mną widzicie, tutaj znajduje się tak jakby jeden peron, a tam, gdzie jest kamera, znajduje się drugi peron, czyli prawdopodobnie z pociągu można było wysiąść z jednej i z drugiej strony. Na ścianie widoczne są jeszcze po lewej i po prawej stronie takie metalowe yy, elementy konstrukcji chyba odbijaków kolejowych, które hamowały pociąg w razie gdyby nie zdążył się do końca zatrzymać. Skończyliśmy zwiedzać ten bardzo fajny i zadbany obiekt, jakim jest schron kolejowy. Jeżeli Wam się odcinek podobał, łapka w górę. Subskrybujcie i udostępniajcie nasz kanał znajomym. A my cóż, widzimy się na kolejnej wyprawie. Cześć!